Cześć, witam Was na kanale Ogród dla każdego. Dzisiaj pokażę Wam, jak wysiewać pelargonie i petunie. Zapraszam Was do oglądania. Do wysiewu pelargonii i petunii będziemy potrzebować ziemi do siewu i pikowania, znaczników do oznakowania roślin, pikownika lub jak nie macie pikownika, to ołówka, doniczek do rozsad, wielodoniczki lub możecie użyć też plastikowych pojemników po żywności. Ja użyję doniczek do rozsad i plastikowych pojemników po żywności. Skoro mamy już wszystko, bierzemy się za wysiewanie. Do doniczek lub wielodoniczki albo plastikowych pojemników po żywności, zależy co tam macie, wsypujemy ziemię do siewu i pikowania. Delikatnie ubijamy, tylko nie za mocno. Ja ziemię mam wymieszaną z perlitem. Perlit napowietrza glebę i zachowuje wilgoć. Dzięki temu nasze roślinki będą lepiej rosły. Nie będzie trzeba tak często podlewać. To teraz delikatnie ubijamy, tylko pamiętajcie, nie za mocno. Te grudki jak tutaj są, lepiej po prostu je albo wyjąć, albo po prostu rozgnieść palcami i żeby po prostu roślinki mogły po prostu nie przez grudki, tylko przez normalną ziemię. Bo jak trafię na taką grudkę nasionko, to po prostu będzie miało ciężko do wykiełkowania. Tylko pamiętajcie, jakbyście chcieli te pelargonie, petunie i inne rośliny z nasion wysiewać do ziemi kwiatowej, to nawet tego nie róbcie, bo ta ziemia się nie nadaje. Bo ma bardzo w sobie dużo nawozu i jak tylko nasze roślinki wykiełkują, a wy byście zapomnieli je podrać, to ta ziemia po prostu popali nam te roślinki. Zaczną po prostu usychać po podraniu, aż po prostu wyschną i no jednym słowem zostaną spalone. Dlatego używamy tylko ziemi do siewu i pikowania, bo ma minimalną startową dawkę nawozu.
Tak wsypujemy. Co macie, możecie użyć pojemników po żywności, doniczek do rozsady, dwie doniczki. Pamiętajcie, pojemniki i doniczki nie mogą być zbyt niskie. Muszą być w miarę wysokie. To są doniczki P11, czyli 11 cm na 11. Teraz delikatnie podlejemy. Podlewamy. Po podlaniu ziemia może delikatnie opaść. Tym się nie przejmujcie. To ją tylko dosypiemy. Po prostu dosypujemy tą ziemię tam, gdzie opadła. Tą wodą tu się nie przejmujcie, która tu jest. Teraz się wymiesza z ziemią i będzie po prostu lepiej. Taka lepsza ziemia będzie. Tak mówiąc, dosypujemy ziemię. Podlewamy. Ziemia opadnie i tak pamiętajcie, żeby ją po prostu dosypać. Widzicie, tak opadła. I ją dosypujemy. Delikatnie ubijemy. Podlewamy następną doniczkę. A to, że ziemia opada po planecie, jest zupełnie normalne. Nie ma się po prostu co martwić. Niech se zleci ta woda, dosypiemy ziemi, by było na równo. Ubijamy delikatnie. Podlewamy.
Ta ziemia sobie opadnie, a z powrotem dosypiemy tej doniczki. I tak postępujemy ze wszystkimi doniczkami, które są wypełnione ziemią, a potem opadają. Bo to normalne, że ziemia opadnie, tak mówię, to jest normalne. Nie macie się co martwić, bo po prostu ją dosypiemy i wszystko będzie składnie wzejdzie, wszystko będzie elegancko. Właśnie, na takie coś właśnie uważajcie, bo jakby trafiło na to nasionko, to po prostu jest tak coś twardego, że po prostu nasionko też będzie miało problem z wykiełkowaniem i by trzeba znaleźć tą grudkę, właśnie takie coś i ją odłożyć. Przepraszam, ten kabel mikrofonu trochę mi przeszkadza. Ja mam mikro, żebyście mnie lepiej słyszeli. Widzicie, ona tak sobie daje, opada. I dosypujemy. Się tutaj mieszam to, bo to z tą wodą. Będzie elegancko. Gdzie takie coś też odkładamy. Delikatnie ubijemy. Ojeju. Tam też podrywamy. Tak jak już mówiłem, to białe coś w tej ziemi to jest perlit. Powtórzę jeszcze raz. Perlit napowietrza tą glebę, która jest w tej doniczce i zachowuje wilgoć, czyli że jak po prostu jakbyśmy musieli podrać, a ona, ta gleba będzie wyglądała po prostu, że jest sucha, to się nie przejmujcie, bo perlit właśnie daje to, że gleba jest coraz wilgotna, to na wierzchu wygląda, jakby była przysuszona, ale w środku będzie mokro, będzie miała fajnie. Bo perlit pochłania wodę, zachowuje wilgoć i po prostu dłużej jest po prostu mokra ziemia. I lepiej te sadzonki rosną. Skoro już mamy po prostu ziemię nasypaną, podraną, to bierzemy pikownik lub ołówek, robimy wgłębienie na 3 mm w każdej doniczce.
O, każdy mi trzeba się robimy takie głębienie. Często sobie tą ziemię. Bierzemy nasze nasiona pelargonii. To jest pelargonia czerwona. I do każdego głębienia będziemy dawać po jednym nasionku pelargonii. Ten trochę się prześnął ten worek. A potem przejdę jeszcze raz. Może jeszcze raz. Bierzemy nasiona pelargonii, tej akurat czerwonej. Patrzcie, tak wygląda nasiona pelargonii. Do każdego wgłębienia dajemy po jednym nasionku pelargonii. Chowamy i delikatnie zakrywamy nasionko ziemią. Delikatnie, tylko co nie za mocno. Bierzemy znaczniki, piszemy na znacznikach nazwę rośliny, datę, czyli kiedy wysieliśmy nasze roślinki, a w przypadku pelargonii także ich kolor. Czyli teraz datę. Dzisiaj mamy 19 luty. O, jest 19 luty. Luty. I piszemy pelargonia rabatowa.
Ojeju. To się nie udało, to bierzemy jeszcze jeden znacznik, ale po prostu możecie to zmazać gumką do mazania. To ładnie zejdzie. Właśnie jak tak w powietrzu właśnie ciężko się pisze ołówkiem po prostu na tych znacznikach. Po prostu nie, czasami albo nie wyjdzie, albo źle się coś napisze. Zwyczaj tak jest. Bo to strona. O, to jest ta strona. Bo jedna strona jak się po najpierw to taka jakby bardziej szorstka, druga taka gładka. To piszemy po tej szorstkiej. Czyli dzisiaj mamy 19 luty. Piszemy pelargonia. Pelargonia. Rabatowa. Czerwona. W skrócie napisałem. Bo to jest mały znacznik po prostu, żeby było wiadomo, co to jest wysiane. Na każdym znaczniku bierzemy, piszemy właśnie nazwę rośliny, datę, czy kiedy wysiemy nasze rośliny i kolor. Najpierw, żeby były już długie znaczniki, gdzieś o takie. Wbijamy znacznik do ziemi, tak żebyście wszystko widzieli, co jest na niej napisane. O rety, zapomniałem jeszcze, te nasionka trzeba przykryć. Też delikatnie. O. Tak mówiłem, wbijamy znaczniki, żebyście widzieli, co jest napisane. Skoro mamy już wszystkie rośliny oznakowane i pelargonie wysiane, to bierzemy się za wysiewanie petunii.
Ja petunię będę wysiał do pojemników po żywności. Tak jak mówiłem, petunie nie mogą być w niskich doniczkach i niskich pojemnikach, muszą pojemniki doniczki być w miarę wysokie. Wsypujemy ziemię do siewu i pikujemy do pojemników po żywności. To, że ziemia mokra, to się tym nie przejmujcie. O, delikatnie ubijamy. A, taki bałagan. Nasiona petunii wysiewamy żółtowo, a ich nie przykrywamy. Bo jakbyście przykryli nasiona ziemią, to one po prostu nie wykiełkują. Będziemy musieli siać drugi raz. Tak samo jest z nasionami surfini. Jakbyście chcieli je wysiewać, to też musicie żółtowo, a ich nie przykrywajcie, bo też wam nie wykiełkują, bo to są bardzo drobne nasionka, zaraz wam pokażę. Nasiona petunii mam z własnych roślin. O, zobaczcie. Jakie drobne nasionka. Tak ich nie przykrywajcie. Bierzemy nasiona petunii. Zaraz wam pokażę wszystko. Tymi środkami się nie przejmujcie, bo to jest z koszyczków nasion, które już te nasiona były. Po prostu milion tej ziemi i ich nie będzie. To się nie przejmujemy. Bierzemy nasiona petunii i wysiewamy żółtowo. O, akurat wszystkie wysieję, bo nie mam pewności, że po prostu wszystkie nasiona wzejdą. Delikatnie uklepiemy. Bierzemy spryskiwacz do spryskiwania roślin i delikatnie nasiona spryskujemy. Razem z tą ziemią. To jest kolor fioletowo-biały. To zaraz sobie napiszę. A teraz bierzemy jakiś pojemnik, może to być taki sam, lub jakąś folię spożywczą, zakrywamy to, ten pojemnik i stawiamy na słoneczny parapet. Tylko pamiętajcie o codziennym wietrzeniu, co najmniej godzinę, żeby ta nasiona i ta ziemia nam nie spleśniała i żeby była po prostu wentylacja. Po prostu tą folię spożywczą albo taki kolor, jak ja zrobiłem, odkrywać tak na godzinę I niech się to wietrzy. Później znów zakrywacie i czekacie, aż to wzejdzie. A jak nie macie słonecznych parapetów, to po prostu weźcie lampy do doświetlania roślin, jeśli macie, i doświetlajcie je, jak tylko nasze nasionka tylko wzejdą, doświetlajcie je lampami, przepraszam, doświetlajcie je lampami do doświetlania roślin i będą ładnie po prostu wschodzić i rosły. No to kończymy dzisiejszy odcinek Ogród dla każdego. Jeśli odcinek Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, bo będzie pojawiać się coraz więcej filmów na kanale Ogród dla każdego. Niedługo będziemy siać różne byliny, warzywa i Wam wszystko będę pokazał od początku do końca, jak, co, jak robić. Zapraszam.